Witaj, jestem Roma, będę Twoim przewodnikiem po świecie kamienia. W kolejnych odcinkach z wielką przyjemnością zaprezentuję Tobie kilka rodzajów skał stosowanych w budownictwie. Dzisiaj porozmawiajmy o jednym z najtwardszym kamieniu, jakim jest granit. Granit to tak wszechstronny materiał, że aby opowiedzieć o jego zastosowaniu, trzeba podzielić produkty na kilka kategorii takich jak elewacje, nawierzchnie, tarasy czy schody. To umowny podział, ale doskonale pokazujący możliwości tej skały do architektonicznych zastosowań. Jeśli dodamy do tego sposoby obróbki granitu oraz jego różnorodne kolory, otrzymamy tak szeroki zakres projektowy, że jedynym ograniczeniem wykorzystania jest tylko nasza wyobraźnia. W kategorii elewacje mieszczą się okładziny ścian, zarówno zewnętrznych, jak i wewnętrznych. W kategorii nawierzchni spotkamy kostki oraz płyty posadzkowe obrabiane na wszystkie możliwe sposoby. W tej kategorii znajdą Państwo również elementy drogowe w postaci krawężników, obrzeży i oporników. Konstrukcje schodowe to architektura z pogranicza funkcjonalności i estetyki, niezbędna niemal we wszystkich spotykanych budowlach. Dla wszechstronnej obsługi Twoich potrzeb oferujemy granit zarówno krajowy, jak i importowany, dzięki temu zapewniamy możliwość realizacji najbardziej wymagających projektów. Bardzo atrakcyjnym poszerzeniem oferty o skały o bardzo zbliżonych właściwościach do granitów są produkty z gabbro oraz labradorytów. To skały o pięknych barwach, znakomitych parametrach twardości i wytrzymałości, co w budownictwie jest niezmiernie cenione. Serdecznie zapraszamy do współpracy, wyposażymy w kamień budynki, drogi dojazdowe, parkingi, podwórka i miejsca zabaw dzieci. Mowa tu oczywiście o firmie Geofit PSA, zapewnimy trwałość, estetykę, piękno i poczucie komfortu w Twoim otoczeniu. Przejdźmy do bardzo ważnej czynności, która powinna być wykonana podczas prac wykonawczych, a jest nią impregnacja. Impregnacja powinna być wykonana na końcowym etapie prac wykonawczych, wtedy zapobiega zabrudzeniu i niszczeniu granitu. A jeżeli już o tym mówimy, powinieneś wiedzieć, że firma Open Nano Polska jest producentem najbardziej profesjonalnych produktów do impregnacji, a do granitów w szczególności. Produkt, jaki od lat stosuje firma Geofit PSA i rekomenduje do tego typu kamienia, jest produkt NANOQUICK Bruk Granit. Jest to produkt o najwyższych parametrach chemiczno-fizycznych, zabezpieczający ten kamień przed zabrudzeniem i erozją. Innym produktem spełniającym wysokie wymagania klientów i nadający efekt pięknego mokrego kamienia jest NANOQUICK Mineral Wet. O tych produktach, ich specyfice i stosowaniu opowie Ci doradca techniczny w innym oddzielnym filmie instruktażowym.
Dlatego, abyś był na bieżąco z naszymi instruktażami i filmami, zasubskrybuj nasz kanał na YouTube oraz daj lajka pod filmem. A jeżeli już wykonasz jakieś prace i będziesz z nich zadowolony lub nie, opisz to wszystko na kanale filmowym lub naszym blogu firmowym, wtedy odniosę się z przyjemnością do Twoich sugestii. Na koniec pragnę poinformować, że materiał ten powstał przy współpracy z firmą Geofit Prosta Spółka Akcyjna. Mam dla Ciebie niesamowitą informację. Jeżeli dotarłeś do końca tego filmu, czeka na Ciebie niespodzianka, której nigdzie nie otrzymasz. Na hasło Geofit Granit. Otrzymasz 5% rabat na każde zamówienie granitu w firmie Geofit Prosta Spółka Akcyjna. Dane kontaktowe w końcowej sekwencji filmu. Teraz już dziękuję Ci za uwagę i zapraszam na dalsze moje filmy ze świata kamienia. Jeżeli masz więcej zapytań, prośby o instruktaż, to wyślij do mnie wiadomość e-mail na adres roma.konecka@nanoquick.pl. Dziękuję za uwagę, Roma Konecka.